Poranione mogą być nie tylko ludzkie serca, ale także serca miast. W samym centrum Brześcia otworzyła się rana z drugiej wojny światowej. Miały tu powstać luksusowe apartamentowce, ale gdy tylko koparki wgryzły się w ziemię, wyszła na jaw bolesna prawda. Odnaleziono tu szczątki ludzkie, biżuterię, resztki butów. To świadectwo masowej zbrodni dokonanej w czasie wojny światowej przez Niemców na żydowskich mieszkańcach miasta. Historyk Irina Lawrowskaja jest mocno zbulwersowana tym znaleziskiem. Wychowała się w tej dzielnicy, dlatego chce na własne oczy zobaczyć, co ziemia skrywała tutaj przez ostatnich osiemdziesiąt lat. Z okna jej znajomej jest dobry widok na plac budowy.
За то, что они принадлежали к определенному этносу.
Ludzie pochowani w tym masowym grobie zostali zamordowani, ponieważ należeli do konkretnej etnicznej społeczności.
То есть это сегрегация, это разделение нашего людского сообщества на какие-то э, сорта.
Ta egzekucja była zwykłą selekcją etniczną.
Przed drugą wojną światową Brześć należał do drugiej Rzeczpospolitej. Żydzi stanowili tu prawie połowę mieszkańców. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku miasto zajęli Sowieci. Dwa lata później, po wkroczeniu Niemców, Żydzi zostali zamknięci w getcie. Było w miejscu, gdzie po latach odkrywane są masowe groby. Ofiarą niemieckiej zbrodni padło trzydzieści cztery tysiące polskich Żydów. Na jednej z ulic stoi pomnik ku czci ofiar. Od czasu odkrycia masowych grobów składane są tu wieńce.
Половина населения города в один день или в течение двух-трех дней были уничтожены.
Połowa mieszkańców tego miasta została bestialsko zgładzona w ciągu niespełna kilku dni. Co drugi mieszkaniec został zastrzelony.
Половина жителей города.
Możecie to sobie Państwo wyobrazić?
Можете себе это представить?
A dziś na ich grobach mają być zbudowane mieszkania dwa razy droższe od innych w tym mieście. Plan budowy przewiduje wysokie ogrodzenie wokół całego obiektu. Władze miasta wyjaśniają, że fundamenty nie będą postawione bezpośrednio na grobach. Przewidziana jest także tablica pamiątkowa upamiętniająca ofiary.
Ни- Никто их не заявлял. У вас есть его номер телефона? Мне надо. Это более правильно, это то, что нужно для города, чтобы здесь было ухоженное место.
Miasto potrzebuje zadbanego centrum, a to jest najlepsze miejsce na taki projekt.
Здесь были такие неприглядные домики, которые бы очень хотелось, чтобы здесь было уже порядок и, и красота.
Dawniej stały tu zniszczone, brudne domy, a powinno być tu ładnie i schludnie.
Od czasu odkrycia masowego grobu nic nie jest tu ładne i schludne, mówi Irina. Wykopaliska zostały wykonane przez specjalny batalion wojskowy. Młodzi żołnierze znaleźli szczątki ponad tysiąca osób, mężczyzn, kobiet i dzieci.
Наша задача не оставить здесь никого, поднять до последнего человека.
Żaden zabity nie może tu pozostać. Naszym zadaniem jest wykopać wszystkich. To ważne zarówno dla naszego batalionu, jak i dla całego społeczeństwa.
Вот это будет очень важно и для батальона, и для всего нашего народа.
Z zewnątrz ogrodzenie zasłania widok. Irina, choć jest historykiem, nie ma pozwolenia na wejście na teren wykopalisk. Na Białorusi, która uważana jest za ostatnią dyktaturę Europy, Irina uważana jest za opozycjonistkę. Przed dwudziestu laty z powodu krytycznych uwag i poglądów straciła pracę na uniwersytecie, ale pozostała sobie wierna. Napisała petycję przeciwko budowie mieszkań w tym miejscu. Publiczny park pamięci byłby bardziej adekwatny, mówi. Jej kraj musi nareszcie rozprawić się z przeszłością.
Нельзя жить э, на месте массовой экзекуции.
Ludzie nie powinni mieszkać na miejscu masowej egzekucji. To cierpienie nadal istnieje i nie da nam spokoju, dopóki nie będziemy szanować historii i tego, co tutaj zaszło.
Эта боль, она же существует. Она не даст, как бы не отнесемся с уважением к тому, что произошло.
Wielu ludzi widzi ten problem podobnie. W oficynie zebrała się żydowska wspólnota Brześcia, żeby odprawić tradycyjny sabat. Na cele kultu religijnego musi wystarczyć wynajętych w tym domu kilka pomieszczeń. Od czasów sowieckich nigdy w tym mieście nie zbudowano synagogi. Przewodnicząca gminy żydowskiej Regina Simonenko na własną rękę otworzyła malutkie Muzeum Holokaustu. Znalezione szczątki mają być pochowane na cmentarzu. Trzeba upamiętnić ofiary, uważa Simonenko, ale powinno się tym zająć miasto, także od strony finansowej.
Наше общее дело, наш общий интерес.
Żydowska wspólnota niczego nie zawdzięcza miastu, a nowo odkryty grób zbiorowy to nasza wspólna sprawa.
Ведь евреи, которые расстреляны, а мы все-таки понимаем, что это были узники гетто, а это брестчане.
Zastrzeleni Żydzi byli więźniami getta, ale byli oni także normalnymi mieszkańcami Brześcia. Obojętnie do jakiej etnicznej wspólnoty należeli, razem z innymi zbudowali to miasto.
Неважно, какой они были национальности, но это брестчане, это жители этого города, это люди, которые строили этот город.
Irina jest tego samego zdania. Pisze książkę o Brześciu. Przygotowała także mapy dawnej żydowskiej dzielnicy, która dziś już nie istnieje. Debata na ten temat porusza ją do żywego.
Я вижу как бы все вот эти слои исторические, эпохи, да, как одно целое.
Widzę poszczególne historyczne epoki jako całość. Podobnie jest z człowiekiem. Jeśli jakaś rana nie jest zaleczona, objawy prędzej czy później powrócą.
То есть если ты не оздоровил какую-то ситуацию, ты будешь ее еще раз переживать, как человек, да, а как э, сообщество тоже.
Ze społeczeństwem jest tak samo.
Petycja Iriny pozostała bez odpowiedzi. Znajoma, z której okna widać plac budowy, opowiedziała jej, że nawet podczas wykopywania szczątków ofiar prace nie zostały przerwane. Jak gdyby już dawno zapadła decyzja, że luksusowe apartamenty są ważniejsze niż pamięć o brutalnych zbrodniach z przeszłości.